Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Postanowiłem dzisiaj nagrać taki odcinek podsumowujący moje obserwacje kilkuletnie ludzi zajmujących się ochroną, opieką, leczeniem może gołębi w Warszawie. Skłoniło mnie do tego takie zachowanie mojej znajomej, która wreszcie się wygadała, jak do sprawy podchodzi. Troszeczkę tam mieliśmy wymiany zdań, no ale generalnie każdy niech robi sobie, co uważa za słuszne. Tutaj taka sytuacja była u niej, że miała, ma w domu kilka gołębi, które od kilku lat jakby sobie tam karmi i wzmacnia ich odporność i tak dalej. Ja wziąłem do badania kubkę, okazało się, że wśród tych gołębi jest masakra. Te same pasożyty, jakieś heksamitozy i, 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 i jakieś inne pasożyty tam były. No na szczęście nicieni nie miała, tylko z tego co pamiętam. Ona wyszła z założenia, że no, należy wzmacniać gołębie, bo jakiś lekarz jej powiedział i jakaś znajoma autorytatywnie, że to często występuje u dzikich gołębi, to znaczy nicienie, inne pasożyty i że to jest często spotykane. No jest to często spotykane, ale jak bierzecie gołębia pod swoją opiekę, to należy to wyleczyć z tego powodu, że te gołębie, które już nie są w stanie latać i przynosicie do domu takie chore jak ja, to mają przeważnie kilka chorób i teraz nie wiem, czy jest sensowne tylko wzmacnianie ich odporności po to, by niczym się innym nie zajmowały jak walczeniem z tymi trzema chorobami, gdy już jedna z tych chorób może wywołać śmierć w sytuacji, gdy ta odporność mu się obniży, na przykład jesienią, czy przez stres, czy przez, przy, przez coś takiego. Ona powiedziała, że ona nie będzie leczyć gołębi lekami, bo te leki mogą zabić i ogólnie się boi spojrzeć nawet, co tam jest w kupce, więc nie robi badań. Ech, po prostu ręce opadają. No ale mm, ja próbowałem ją przekonać, że po wyleczeniu takich gołębi nawet, bo ona mówiła, że nawet po wyleczeniu jak się wypuści zdrowego ptaka, to on się szybko zarazi. No więc nawet jak się zarazi, to wtedy walczy z jedną chorobą i może się cieszyć życiem. A nie, że po prostu wzmocnisz ich odporność, on ma jakieś pasożyty, glizdy ptasie, chorą wątrobę, kokcydia nieleczone i może jeszcze rzęsistka, jak ty to go wypuścisz, że on sobie będzie na wolności dawał radę, bo po krótkim czasie jego odporność znowu spadnie, nie będzie miał jedzonka, nie znajdzie ziaren i wtedy umrze, więc cały ten czas, który mu poświęcicie, jest do bani, w ogóle strata czasu. Dlaczego o tym mówię? Bo ona nie leczy tego ptaka i jak już wspomniałem na samym początku, nie leczy ona choroby. Często powodują zmiany w organizmie ptaka, które już, których się nie da odwrócić. Na przykład te złogi tutaj w układzie oddechowym ptaka lub paramyksowiroza, jeżeli nie będzie leczona, jeżeli nie będziecie podawali witaminy B, B jeden, nie kompleks, część ludzi podaje kompleks, co może do hiperwitaminozy prowadzić, to ten wirus uszkodzi nerwy, nerki, dlatego ta kupa jest taka na początku wodnista, no i mózg tego ptaka, więc to, to jest, mija się z celem, takie po prostu patrzenie się, jak się zwierzaczek męczy. Ja miałem taką sytuację ostatnio, wszyscy mi strasznie za to zjebali, muszę już użyć brzydkiego słowa, ale no inaczej się nie da tego określić, za to, że padły mi dwa ptaki, bo zbyt mocną dawkę dałem, powołując się tutaj na y, zalecenia weterynarza, który nie wziął pod uwagę tego, że ptak jest młody i ma trzy ostre choroby, co należy delikatnie leczyć połową dawki, gdy już jest ptak wzmocniony. Ptak był wzmocniony, ale miał niemal same pasożyty kokcydia w kale i oprócz tego miał nicienie i rzęsistka. Ptak zaczął robić kupki z krwi, no i umarł po paru dniach. Po kilku godzinach ten ptak, miałem go dać na sekcję, ale go zakopałem, bo po kilku godzinach tak śmierdział, że musiał mieć jeszcze dodatkowo jakąś mega ostrą infekcję, mm, nie bakteryjną, tylko pierwotniakami, bo to powoduje często, że no, tak szybko się organizm psuje, znaczy organizm, no, zwłoki ptaka. I ja wyleczyłem kilkanaście naprawdę skrajnie chorych przypadków, jeżeli nie kilkadziesiąt, i padły mi te dwa ptaki, ale już teraz inaczej będę postępował, dlatego nakręcam te filmy, żebyście moich błędów nie robili. No ale zostałem za to strasznie zrugany i podejrzewam, że te ptaszki tak by same padły, gdyby się nie próbował im pomóc. No ja zrobiłem co mogłem. A jeżeli o mnie chodzi, to yy, rozmawiałem z tymi dziewczynami, żeby nie nalewały do małych miseczek niezakwaszonej wody. Przypomnę, że to się daje łyżeczkę octu jabłkowego na litr wody, żeby nie zarażały między sobą rzęsistkiem. Jeżeli jest jakiś chory gołąb i tam mu skapnie z dzioba ślina z rzęsistkiem do takiego małego kubeczka i tam cały czas parę kropli deszczu spadnie, to się uzupełnia taki rzęsistek, to tam w tej wodzie może kilka dni, z tego co czytałem, przeżyć. To wszystkie młode i, i gołębie się zarażają od tego. Jak jest jesień i, i, i są jakieś takie pory, gdzie są w fontannach wody i tak dalej, to jest mniejsze ryzyko, że między sobą będą się zarażać nawzajem, więc lepiej nie lać tej wody niezakwaszonej. Ona stwierdziła, że w kałuży też są przecież, też piją gołębie, też się przecież z kałuży mogą zarazić. No z jednej kałuży tak, ale przeważnie jest tych kałuż bardzo dużo w rejonie i jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się nawzajem po, pochorują te gołębie.
Ja w tym roku w centrum Warszawy niemal nie widziałem żadnych zeszłorocznych gołębi, same młode. No, z czegoś to wynika, że one umierają, a ci ludzie koncentrują się na śmierci. No jest to smutne. Mojego gołębia rugają mnie i nie leczą, bo nie mają pieniędzy na weterynarza, nie czytają książek. Uważają, że książka Jamesa Carpentera Exotic Animal Formulary, gdzie, gdzie jest leczenie i dawki opisane leku bardzo dokładnie, to jest to po angielsku, ale można sobie w translatorze googlowskim przetłumaczyć, to oni uważają, że to są pseudonaukowcy i oni uważają, że taki ptak no, na wolności sobie nie poradzi po, wylecze-, po jakby wzmocnieniu organizmu w domu. No ja się nie dziwię tym dziewczynom, że one mają po pięćdziesiąt gołębi w domu i nie wypuszczają na wolność, że te gołębie potem umierają, bo te choroby trzeba wyleczyć. No, w domu jak się im pompuje immunoglukan cały czas, czy jakiś inny środek na odporność, to one się niczym nie zajmują, tylko walczą z tymi trzema chorobami, tymi ptasimi glizdami, które zapychają jelita, tymi kokcydiami, które niszczą wątrobę i jelita, czy tam rzęsistkiem, który perforuje wszystko, co się da i przenosi się czasami do organów wewnętrznych. Także jak będziecie leczyć, od Was zależy. Ja będę dalej powoływał się jednak i robił, jak jest napisane w książce, indywidualnie podchodząc do niektórych przypadków młodych ptaków i ich chorób, to znaczy nie będę dawał zalecanych dawek, tylko połowę dawki i będę wzmacniał organizm. Ale jeżeli któryś padnie, no to trudno. No. Ja, tak jak mówię, no, przez chwilę siebie winiłem, że to jest moja wina i tak dalej. Zresztą te dziewczyny też mnie strasznie winiły, ale jak teraz sobie pomyślałem, że przez to, że one na przykład nie zakwaszają wody, że leją im cały czas wodę, gdy pada deszcz jesienią i tak dalej, do małej miseczki, z której kilkadziesiąt, jeżeli nie kilkaset gołębi pije, to tam jest sama ślina rzęsistkiem, no i one się nawzajem zarażają i to one za-, zabiły kilkadziesiąt, jeżeli nie więcej gołębi przez taką czynność. Gdyby tego wcale nie robiły, byłoby lepiej. No tak uważam, bo to jest po prostu wynika z logicznego myślenia. Także nie chcę, nie chcę, powiem szczerze, już utrzymywać z nikim kontaktu z tymi ludźmi, bo to jest po prostu daremne. No, a w razie jakby mi się zdarzył jakiś chory gołąbek, ktoś by mi go zgłosił, to spróbuję go wyleczyć. I powiem jeszcze więcej, ja się tymi opiniami w ogóle nie przejmuję, bo ja to robię dla gołąbków, a nie dlatego, żeby jakąś sławę, czy nie wiem, poważanie wśród tych ludzi zdobyć, bo ci ludzie strasznie krytykują, a na koniec jak szukam pomocy, jak e, jakieś składki organizowałem, to powiem wam szczerze, e, z dwóch tysięcy złotych, których, które z własnych pieniędzy zapłaciłem dziewczynie, która się opiekuje zwierzętami, uzbierałem chyba tam trzysta pięćdziesiąt czy coś koło tego złotych. I to z tego dwieście złotych wpłaciła jedna osoba, która jest moją koleżanką.
Także te osoby nawet złotówki nie wpłacą na pomoc gołębiom, ale są mega jowialn-, jowialnymi i takimi żywymi, nie wiem, krytykantkami czy krytykantami poczynań, poczynań innych ludzi, którzy autentycznie w-, zajmują się tym w wolnym czasie i, i, i poświęcają czas na to. Także dzięki, pozdrawiam, wszystkiego dobro-, dobrego. Jakbyście mieli jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Ja ze swojej strony, jak mi coś znowu ciekawego przyjdzie do głowy, czy jeżeli chodzi o leczenie, czy, czy jakąś ważną informację, którą zasłyszę, to, to nakręcę odcinek kolejny, ale póki co to, to tak jak mówię, to już teraz trochę rezygnuję z takiego udzielania się wśród ludzi, bo oni to odbierają jako atak, a nie jako chęć po-, podniesienia dyskusji na jakiś temat celem dojścia do jakiejś, do jakiegoś konsensusu, jakiegoś twórczego przemyślenia, nie wiem, rozwiązania problemu.